Tło historyczno-biblijne wyjścia Izraelitów z Egiptu splata w sobie warstwy tradycji religijnej, pamięci zbiorowej oraz późniejszych interpretacji, które próbują umiejscowić opowieść w realiach starożytnego świata. Według przekazu biblijnego Izraelici mieli przez wiele pokoleń żyć w delcie Nilu, gdzie początkowo przybyli jako rodzina pasterzy, a z czasem stali się liczną społecznością odrębnej tożsamości. Starożytne teksty egipskie nie wspominają o wyjściu wprost, ale znane są wzmianki o ludach pasterskich nazywanych Hebru lub Habiru, które pojawiały się na rubieżach państwa faraonów, pracując przymusowo przy budowlach lub pełniąc funkcje robotników sezonowych. W wielu epokach Egipt zmagał się z kryzysami społecznymi, zmianami klimatycznymi, sporadycznymi buntami i napływem ludów semickich. Te złożone realia mogły stać się historycznym podłożem pamięci o zniewoleniu i migracji, które później przeobraziły się w opowieść o wyzwoleniu pod przewodnictwem Mojżesza. W czasach późnego drugiego tysiąclecia przed narodzeniem Chrystusa, kiedy tradycja sytuowała pobyt Izraelitów w Egipcie, region ten przechodził okresy osłabienia władzy, zmieniających się dynastii oraz licznych kontaktów z ludami Lewantu. W tym świecie mogła zrodzić się idea wielkiego wyjścia jako momentu, w którym grupa semickich plemion odłączyła się od zależności egipskich i ruszyła ku nowej ziemi. Biblijna narracja podkreśla duchowy charakter wydarzenia, widząc w nim przede wszystkim interwencję boską i powstanie nowej wspólnoty. Droga Izraelitów do Morza Czerwonego opisywana jest jako dramatyczna wędrówka poprzez tereny, które Egipcjanie określali mianem ziem na wschodzie, strefę pustynną oddzielającą żyzne rejony delty od krain semickich plemion. Trasa ta w źródłach egipskich znana była dzięki systemowi fortyfikacji prowadzących wzdłuż szlaku zwanego Drogą Horusa. Była to linia strażnic, magazynów i małych osiedli chroniących granicę synajską przed wrogimi najazdami lub niekontrolowanym przepływem ludności. Biblijny opis sugeruje jednak, że Izraelici nie poszli najkrótszą drogą, lecz skręcili na południe ku bardziej dzikim rejonom pustynnym, aby uniknąć bezpośredniego starcia z egipskimi garnizonami. Wędrówka obejmowała przejście przez suche, kamieniste przestrzenie synajskie, w których woda była rzadkością, a ocalenie zależało od wiedzy o źródłach, porach dnia i umiejętności przetrwania. W tradycji religijnej trud ten został opisany jako próba wiary oraz dowód boskiej opieki. Kulminacyjnym momentem było dotarcie do wód, które teksty hebrajskie określają jako Morze Czerwone lub inaczej Morze Trzcin. W starożytnym krajobrazie mogło to oznaczać zarówno jedno z jezior na północnych krańcach Zatoki Sueskiej, jak i obszary mokradeł, przez które przejście zależało od warunków pogodowych i znajomości terenu. W opowieści religijnej stało się to miejscem cudu, gdzie wolność została ostatecznie potwierdzona, a pościg egipski zatrzymał się na zawsze. Tło historyczno-biblijne wyjścia z Egiptu oraz droga do Morza Czerwonego pozostają więc połączeniem realiów starożytnego świata z duchową opowieścią przekazywaną przez pokolenia. W tej pamięci wędrówka nie jest jedynie migracją, lecz staje się symbolem przejścia od niewoli do własnej tożsamości i wiary, wydarzeniem, które zrodziło nową wspólnotę i na zawsze zapisało się w historii religii.
Kulminacyjna scena rozstąpienia się Morza Czerwonego w tradycji biblijnej należy do najbardziej symbolicznych i dramatycznych epizodów całego opisu wyjścia Izraelitów z Egiptu. W ujęciu interpretatora mitów i dawnych opowieści można ją postrzegać jako moment, w którym świat ludzki styka się z niewidzialnym porządkiem boskim, a rytm natury na krótką chwilę zostaje podporządkowany woli wyższej siły. W przekazywanych od pokoleń nar Izraelici, prowadzeni przez Mojżesza, docierają do wybrzeża morza po długiej i pełnej napięcia drodze ucieczki, podczas której świadomość zbliżającej się armii faraona zaciska się wokół nich niczym pierścień bez możliwości odwrotu. W tej chwili skrajnej bezsilności, gdy z tyłu słychać tetent rydwanów, a przed sobą widzi się jedynie rozległą, nieprzebytą wodę, dokonuje się cud, który na zawsze miał ukształtować duchową pamięć Izraela. Tradycja opisuje, że Mojżesz wyciąga laskę, a wiatr wiejący przez całą noc oddziela wody, tworząc po obu stronach jakby ściany, pomiędzy którymi otwiera się suchy pas prowadzący przez dno morza. W symbolice mitów jest to moment przejścia ze stanu chaosu do odnowy, z niewoli ku wolności, z niepewności ku przeznaczeniu. Izraelici wkraczają na tę niezwykłą drogę, a ich pochodnia nadziei, dogasająca jeszcze chwilę wcześniej, nagle rozbłyska jasnym blaskiem. Przeprawa przez rozstąpione wody bywa interpretowana jako archetypiczny motyw ponownych narodzin, w którym przejście przez wodną bramę oznacza wejście w całkowicie nowy etap istnienia, oczyszczony z poprzednich jarzm i zagrożeń. Upadek armii faraona stanowi dramatyczną klamrę całej historii. Według przekazu rydwany i wojsko faraona wjeżdżają na tę samą drogę, licząc na ponowne pochwycenie zbiegów. Jednak w chwili, gdy ostatni z Izraelitów znajduje się już po przeciwnej stronie, wody morza powracają na swoje miejsce, zamykając się z ogromnym hukiem i pochłaniając cały pościg. W wymiarze symbolicznym jest to nie tylko fizyczne zniszczenie sił faraona, lecz także definitywne zerwanie więzów, które przez długie pokolenia trzymały lud Izraela w niewoli. W mitologicznym ujęciu wody stają się narzędziem kosmicznej sprawiedliwości, a morze, które jeszcze chwilę wcześniej było przeszkodą nie do pokonania, teraz staje się opiekunem, strażnikiem i świadkiem duchowego zwycięstwa. Scena ta jest odczytywana na wiele sposobów. Jako metafora boskiej interwencji, jako mit założycielski narodu, jako symbol przypominający, że w momentach największej ciemności może pojawić się droga, której istnienia nikt nie przewidywał. W całej tradycji starożytnego Bliskiego Wschodu niewiele jest epizodów, które dorównują jej dramatyzmem i mocą symboliczną, a jej echo do dziś wybrzmiewa w sztuce, religii i tekstach kultury jako opowieść o wolności zdobytej wbrew wszelkim okolicznościom. Symboliczne znaczenie przejścia przez Morze Czerwone w tradycji starożytnego Bliskiego Wschodu oraz w późniejszych interpretacjach religijnych, mitologicznych i kulturowych stało się jednym z najbardziej rozpoznawalnych archetypów wyzwolenia. W opowieści o przejściu Izraelitów przez Morze Czerwone nie chodzi jedynie o dramatyczne ocalenie dzięki ingerencji boskiej mocy, ale o doświadczenie graniczne, w którym dawny świat ulega ostatecznemu zakończeniu, a nowy dopiero się rodzi. W tej narracji morze staje się symbolem chaosu, niewiedzy, lęku i sił, które mogą pochłonąć człowieka, jeśli pozostanie on uwięziony w przeszłości.
Przejście poprzez rozstępujące się wody oznacza zatem pokonanie pierwotnego chaosu i wejście w porządek ustanowiony przez Boga, czyli w nowy rytm życia, w którym naród wybrany ma zacząć kształtować własną tożsamość. Symbolika tego wydarzenia łączy się także z ideą duchowej przemiany. Porzucenie Egiptu, utożsamianego z niewolą i cierpieniem, można rozumieć jako wyzwolenie z dawnych nawyków i zależności, które krępowały wolę i możliwości człowieka. Samo przejście przez morze staje się metaforą inicjacji, ponieważ w mitologii wielu kultur przekroczenie wód oznacza przejście z jednego stanu istnienia do drugiego. Wody te otwierają się, umożliwiając drogę tylko tym, którzy zostali wezwani do nowej misji. W ten sposób morze przyjmuje rolę bramy, która dzieli to, co stare, od tego, co przyszłe, a zarazem pokazuje, że narodziny nowej wspólnoty wymagają odwagi, zaufania i gotowości do ryzyka. Przejście przez Morze Czerwone nabiera również znaczenia moralnego i kosmicznego. Zniszczenie armii faraona ukazuje triumf boskiej sprawiedliwości nad pychą, przemocą i nadużyciem władzy. W wielu późniejszych interpretacjach wydarzenie to symbolizuje zwycięstwo dobra nad siłami ucisku, a także przypomina, że każda władza, która sprzeciwia się porządkowi moralnemu, wcześniej czy później upada pod ciężarem własnych czynów. W tej perspektywie morze działa niczym żywioł, który jednocześnie chroni niewinnych i karze prześladowców, pozostając narzędziem najwyższego porządku. W wymiarze duchowym przejście przez wody Morza Czerwonego stało się z czasem symbolem odrodzenia i nowego początku. W tradycjach późniejszych często odczytuje się je jako odpowiednik duchowego oczyszczenia, które usuwa z człowieka winy, lęki oraz wspomnienia dawnych zniewoleń. Obraz ludzi wychodzących na drugi brzeg, suchą stopą i w poczuciu wolności, stał się jednym z najsilniejszych symboli nadziei. W ten sposób motyw ten przekracza granice Biblii i staje się jednym z uniwersalnych mitów człowieka, który dąży do wolności, szuka sprawiedliwości i pragnie rozpocząć życie na nowo, nawet jeśli droga prowadzi przez odmęty chaosu i niepewności.